Witam w serwisie rowerowym pana Macieja. Dziś pokażę, co zrobić, aby wycentrować albo jeszcze bardziej zdecentrować, w zależności od tego, co wyjdzie, koło. Jak widać, gdy koło owe się obraca, jak widać albo nie widać, gdy koło owe się obraca, wówczas obręcz się oddala albo przybliża do klocka hamulcowego. I co trzeba zrobić, żeby się tak nie robiło? Otóż potrzebne jest dobre śniadanie. Jak już mamy dobre śniadanie, to wtedy jak widać, koło jest teraz nieco bardziej wycentrowane. Jeżeli śniadanie było niedobre, wówczas wychodzi koło jeszcze bardziej zdecentrowane. I dlatego właśnie śniadanie jest najważniejszym posiłkiem dnia. To wszystko w kąciku rowerowym pana Macieja. Widzimy się jak zwykle za 10 lat. Wow! Wjechałem na górę. Jeszcze dyszę. Stamtąd jechałem. Dało radę. Uff. Za chwilę będę w miejscowości Steinhal. Ja pieczarki. Chyba przeniosłem się w czasie i jestem na Dzikim Zachodzie. Tylko niektórzy ludzie jakoś tak współcześnie poubierani. Niestety jest tak, jak myślałem. Te wystające główki od nypli powodują dziury w dętkach. To już druga, która mi się przebiła. Spróbuję słabiej pompować. Może wystarczy na dłużej. Zdaje się, że jestem już na szlaku Unstrut-Werra i mam 12 km do Sondershausen. Fajna ścieżka.
Tak jest. Unstrutwera Radweg. Jest pięknie. Prawdopodobnie nigdzie indziej na świecie nie ma ładniejszych szlaków rowerowych niż w Europie. I znowu jadę inaczej niż zwykle. Zwykle jadę przez Mühlhausen, ale tym razem próbuję Mühlhausen ominąć od południa, ponieważ droga, trasa przez miasto strasznie mi się duży. Ten Mühlhausen małe nie jest. I są tam i się kiepsko jedzie przez to miasto. A tutaj jest ładna asfaltowa droga, więc spróbuję tędy przejechać. Może się uda. Nie jest to może optymalna trasa dla roweru, ale wygląda na to, że dojadę tędy do jakiejś wsi. Kiedyś. O nie, z daleka myślałem, że to droga, że to są słupki, które przy drodze stoją. Chcieli mnie oszukać. Dali mi fałszywą nadzieję. Chcą mnie zniszczyć psychicznie. Ale ja się nie dam. Jest, jest. Cywilizacja. Jestem uratowany. Do hesyjskich szlaków rowerowych jeszcze nie dotarłem, ale jestem rzut beretem. Rzut beretem. Jutro rano na pewno tam będę. A jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to uważam za zakończony. Był hardcore. W 34 stopnie Celsjusza i dużo podjazdów. Ale jakoś dałem radę. Do jutra.
Z takich ciekawostek podam, że tutaj na tej tablicy jest również opis w postaci alfabetu Braille'a, pewnie dla niewidomych. Wystarczy, że niewidomy zobaczy, że tutaj jest jakaś tablica i będzie mógł sobie to przeczytać. Fajnie. Jak widać, mamy już kolejny dzień. To jest ciągle szlak rowerowy Unstrut-Werra, który znalazłem, znaczy na który wjechałem nieopodal Sangerhausen. I jadę sobie tam. Chyba znowu cofnąłem się w czasie. Teraz mam zagwozdkę. Jechać szlakiem R5, czy może jechać szlakiem Herkules? R5 to wiem, gdzie dojadę. Ale Herkules też byłby dobry. A tutaj jest jeszcze miejscowość Warnfield. Ostatnie dwa razy jeździłem przez Fuldę, która jest tutaj. Ale jak pojadę przez Lauterbach, to droga teoretycznie powinna być krótsza. A zatem tutaj zawsze gubię szlak. Więc tym razem pojadę tak. Słońce już nisko, a ja mam do pokonania jeszcze 19 km. Będzie chyba trochę jazdy po ciemku. Postanowiłem jednak rozbić namiot, zanim się ściemni. Rozbicie namiotu przed zmrokiem jest zawsze dobrą decyzją. A te 6 km, które miałem dzisiaj jeszcze zrobić, nadrobię jutro. Dobranoc. Witam. Przebijam się właśnie przez Lauterbach szlakiem numer R7.
Trochę z rana było dużo podjazdów. Teraz jest już łatwiej. Mam nadzieję, że będę jechał wzdłuż tego kanału czy rzeki. Tym razem w ogóle nie będę jechał przez Gelnhausen. Jadę drogą rowerową Wulkan, która w dużej mierze prowadzi po byłej infrastrukturze kolejowej. Czyli być może kiedyś biegły tędy tory, a zrobili drogę rowerową. Dosyć łatwa. Podjazdy czasami często są długie podjazdy, ale nie strome. Czy to Danuta i ja? Nie, może w przyszłym życiu będziemy ze słomy. Niedługo będzie ciemno, a ja mam jeszcze 23 km do hotelu, ale przynajmniej niezłe widoki. Możliwe, że to będzie dziś ostatnie ujęcie. Nie wiem, jaka to miejscowość, ale chyba Hanau, czyli Frankfurt nad Menem jest tam w pobliżu. Dobra, kłamałem. Jeszcze będzie ujęcie Frankfurtu nad Menem, wystającego z pola kukurydzy. Jak widać, dosyć dorodne te pole. Wieżowce takie malutkie, a kukurydza taka. Dobra, jadę, zanim będzie ciemno.